Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Czy wiesz, czyli krótkiej serii, w której przedstawiam różnorakie ciekawostki związane z grami, ale i nie tylko. Dzisiaj zajmiemy się Dying Light. W tym tygodniu poświęcam tej grze troszeczkę czasu i uwagi na swoim kanale. Bardzo Was serdecznie zapraszam do obejrzenia moich materiałów z Dying Light. Jest link do playlisty tutaj, albo nie, do, do prezentacji, do, do, do pierwszej części wideoprezentacji gry jest link w opisie i też w adnotacji tutaj gdzieś na ekranie. Jak będziecie to oglądali, też będziecie wspierali kanał przy okazji. A słuchajcie, dzisiejszym tematem dzisiejszej ciekawostki jest właśnie Dying Light, a dokładniej cenzura w Dying Light. Słuchajcie, to jest dosyć taka delikatna sprawa i dosyć ciekawa. Akcja gry dzieje się w mieście Harran. To jest fikcyjne miasto gdzieś na Bliskim Wschodzie, na styku kultur. Wiecie, taka troszeczkę Turcja, czyli mamy kulturę zachodnią i, i kulturę i religię muzułmańską. To jest wszystko widoczne, no wiecie, i chrześcijaństwo, i islam, i, i tak dalej. Styk kultur po prostu, jak to, jak to właśnie na przykład w Turcji. No i w związku z tym, że mamy tam zombie, to na zwiastunach i w ogóle pojawiały się też zombie w hijabie. To jest ta chusta taka, którą noszą kobiety muzułmanki. No i to, słuchajcie, zniknęło. Zresztą nie tylko zombie to nosiły, ale też, że tak powiem, wśród ocalałych też takie osoby bywały, żeby oddać realizm po prostu kulturowy tejże gry. No i to zniknęło. Zniknęło w ostatniej chwili. Zombiaki są już totalnie niemuzułmańskie, można powiedzieć. I, i te hijaby wszystkie zniknęły z gry. Z, I to się akurat zbiegło, tak na przykład rozkminiał Adrian Chmielarz, który, który to zauważył i wrzucił stosownego screena u siebie. Tutaj wam ten zrzut ekranu z tego tweeta wrzuciłem z boku. No więc właśnie, to zniknęło prawdopodobnie, słuchajcie, z powodu ataku na redakcję tego francuskiego czasopisma Charlie Hebdo. Chyba dobrze to przeczytałem, albo źle. No w każdym razie wiemy, o co chodzi, tak? I prawdopodobnie wydawca gry, czyli Warner, się troszeczkę przestraszył. Bardziej pewnie nie ataku, ale tego, że to będzie dosyć po prostu niesmaczne, jeśli, jeśli ten temat by nagle wypłynął dookoła gry w takim momencie. No ale na swój sposób jest to, słuchajcie, cenzura. Chociaż to już jest temat na inny materiał, to jest temat na vloga z cyklu komentarz i takiego vloga popełnię. A to była właśnie dzisiejsza ciekawostka, to znaczy były po prostu zombie w hijabach w Dying Light, już ich nie ma, zostały wycięte prawie w ostatniej chwili. Ponadto jeden się ostał, to znaczy w samej gry ten, tą, ten model usunięto, ale ostał się, słuchajcie, taki zombiak w intrze i możecie sobie Ja tutaj ten fragment intra też teraz wetnę, on zaraz wejdzie. A Was zapraszam serdecznie do oglądania innych materiałów z cyklu Czy wiesz oraz właśnie moich materiałów z Dying Light. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.
Oczy całego świata są zwrócone na miasto Harran, gdzie dwa miesiące temu wybuchła epidemia nieznanej dotąd choroby.
Ciągle nie jest jasne, co spowodowało ten wybuch.